Hej, witam Was na moim kanale, na kolejnym odcineczku. Na rowerze zbieram złom z warsztatu piwnicznego. Chciałem Was serdecznie pozdrowić i życzyć miłej nocki, wieczorka i zdrówka. Dziś będziemy rozbierać resztki po kamerze monitoringu. Zobaczymy, co odzyskamy, jak odzyskamy i co będzie można z tego odzyskać i co z tego zarobić lub ewentualnie sprzedać gdzieś na internetach. Bo to też chodzi, żeby coś zarobić też jeszcze na tym, a nie stracić. Nie stracić może nie, ale żeby dać drugie życie jakimś tam częściom. Rozbieramy, zobaczymy. <clears throat> Mamy płytkę. Ładną płyteczkę mamy. Metalowe, dobra. Gdzie nawet jest chłodzi, całe chłodziło. Nawet wam powiem, ciekawe to. Jak to było w tej kopule zamkniętej, to podejrzewam, musi być jakiś tam. Wiecie, żeby się nie grzało też pewnie. Nie wiem, nie znam się. Ale myślę, że na tej zasadzie też mogło to działać. No i tak widzicie. Moi drodzy. Drodzy, drodzy. Tak mówię wam, że chyba się już ktoś do tego dobierał. Widzę, się strasznie ktoś do tego chyba dobierał, bo jest na pół odkręcona śrubka. Nie dał se rady. O kurczę, te śrubki są ale miękkie. To się nie dzieje.
Gruba akcja z tym widzę chyba. Ale może się da odkręcić resztę. Ta już jest tak miękka, że nie wiadomo jak to, moi drodzy, chwycić, kurczę. Ale chwycimy to zaraz, zaraz to chwycimy. Czymś. Dobra. Spróbujemy to jakoś jeszcze poluźnić, ale bym miał takie kombinerki normalne. Tam w tamtym warsztacie wszystko. Muszę tu poprzynosić trochę. Kurczę, no. Widzę, że ktoś naprawdę solidnie to spartolił. Próbuję na razie. Kurde. Poszło. Musiałem na prosto trzymać, położyć na czymś, żeby trzymało mi pięknie. Oj, ten drugi chyba już nie pójdzie. No to tak jest, kurczę, jak jakiś ktoś rozbiera się, bierze za coś, a nie wychodzi mu. Rozumiem wszystko. Kurwa, zobacz. Czekajcie, może to... Muszę trochę tak... Trochę to poprzecinać. O. O tak. Tu obciąłem. Dobra. I teraz... Jeszcze tutaj.
Poszło. No. Trzyma, trzyma ta śrubka jeszcze, dobra, ale też może trochę ją opuść. Nie chciałbym uszkodzić tego silnika, silniczka. Dobra. Dobra. Co jeszcze się trzymasz, dziadku? Dziadku, dziadku. Gdzieś się... Aha, bo to pewnie się wysuwa jeszcze. Tak mi się gdzieś wydaje. Albo... Tak się kurczę trzyma, że normalnie. Niby się trzyma, niby się nie trzyma i to takie kurza stopa. Fajne wyzwanie. Poczekajcie. Poszło. Nie chciałbym właśnie tych kabelków tu mocno uszkodzić. Na taką malutką troszeczkę, kurczę. Poszło. Taką malutką troszeczkę. A, to musi być kombinerkami chwycona. Dobra, co przyniosę obcążki. No, chciałem uratować ten fajny, śliczny silniczek. Można go wystawić na internecie. Może się jakoś pisorki, pieniążki przytuli. Tu jest na dwie śruby. No zobaczymy, jak to pójdzie.
O, jak za fachowo, to bez żadnego stresu, o, ciach, szybciutko idzie. Bo jak od razu się śrubę O, zobaczcie, ciach. No, tu też się już ta, bo musi być na równo odkręcone. O, już prawie jest. Mówię, to jest takie wszystko. Produkują takie nieraz rzeczy, że to normalnie się człowiek, żeby to jest takie, żeby chyba już tego nie odkręcać. Nie. Ta śrubka też już widzę jest. Teraz spróbujemy to jakoś porozbierać. Tak na końcu. Nie chciałbym pouszkadzać czegoś. Czekajcie, to jest od tego. O, to muszę delikatnie. O, nie chodziło mi, żebym nie rozwalił. Dobra. Kurczę, jest. Tu są takie śrubki mini, że normalnie. Że normalnie. Ciekawe to. <laughs> Tu jest jakiś. Kręci się, kręci, ale wiadomo, czy to nie jest na stałe. <laughs> Może być na stałe, albo tylko. Dobra, to co? Więcej chodzi o ten silniczek, żeby go tu ładnie odzyskać trochę. Kurczę, nie wiem. Ta śrubka jest tak.
Kurczę. O, i już mamy kolejny silniczek. Podobny do tego. Odkręcę tą śrubę. Spróbuję ją delikatnie, żeby ją nie urwać. Chciałbym ją całą ten. No dobra, to zostawię sobie, odkręcę. Kombinację. Są takie ładne silniczki. Można coś do jakiegoś projektu. To wystawię na internecie. Może ktoś kupi. Zobaczymy. Czy ktoś kupi, czy nie kupi. Wszystko zależy, kto co potrzebuje, nie? <laughs> Czy będzie ktoś potrzebował, czy też czy ktoś będzie potrzebował. Wszystko zależy. Bez młota to nie robota.
Bez młota nie jest robota. Kolejna płytka. To wszystko takie precyzyjne te niektóre śrubki, że to kurczę jak zegarmistrz. Nie, to musi nie być. Wysłannik światła purpurowego. Dobra. Czyli tak, odzyskaliśmy dwa super silniczki, pójdą na internet. Tu trochę widzę też już ktoś przy tym grzebał, bo jest albo się tak obluźniło. No, one delikatnie, to mogło się już. Ktoś to próbował chyba robić już. Jakiś. Wszystko jest, widzę, poluźnione, jak nie wiem. Mamy, no widzę właśnie. Światła purpurowego.
O. Tu ma takie o ciekawe obrotowe jakimś tym. Ciekawe to. To i tak by nie zeszło, bo był ten zegar. Tu też takie coś właśnie, to może zostawię. Na razie zostawię. Kurczę się. A, oderwało się. Metal. Aluminium. Aluminium. To będzie plastikowe chyba. Nie, aluminiowe. Mamy aluminium. Dwa silniczki. Mały kabelek do wiadereczka. Makaronik. <laughs> To jest do woreczka z odpadami. Dwa silniczki, trochę aluminium, trochę płytek. Metal, złomik. A reszta od kamery to tam spokojnie. To będzie aluminium, silniczki. Łapie. No to ciekawe, bo to ma... Zobaczymy. No i tak widzicie, moi drodzy, jaka rozbióreczka. Długa, niedługa tam. Spokojnie. Nie było ucinania filmu tam. Jak wam się filmik podobał, to łapeczka w górę, subskrypcja, komentarz dla zasięgu, poczta rowerowa dla zasięgu. I co? Jak się odcinek podoba, to wiecie co robić, komentarz. I to jeszcze. A, to o tym automacie też tamten. No nie udało się go zregenerować, bo jest całe do... Pójdzie do rozbiórki pewnie.
No, zrobiłem już taką rzutkę, ale usunąłem ją tutaj z tego, z YouTube, bo nie chcę, by ktoś myślał, że jestem jakiś... Mam rzutkę, ale nie udostępniam na YouTube bez sensu. Żeby ktoś mnie też potem nie oskarżył, że rozbieram ten i tamto i tamto, a nie stać mnie, żeby kupić automatu nowego. Jakby ktoś tam chciał link prywatnie, to pisać na maila, to wyślę, jakby ktoś chciał tam złotóweczkę dołożyć. Ewentualnie na spokojnie. Nikt nikogo nie zmusza. A jak ktoś będzie chciał, to pomoże, a jak nie, to spokojnie. Nikt nikogo nie zmusza, nikt nikomu nie mówi, że masz pomóc. Jakbyś chciał pomóc, to daj znać na nie Messenger, co ja mówię, na mailu. Tam mój mail jest podpięty na profilu. I to wyślę link do właśnie tej rzutki. Chce, kto będzie chciał, to pomoże. Nie, się nic nie stanie. O, tu to kawałek z metalu. Więc trzymajcie się, kochani. Do następnego, koleżanko i kolego.